Witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stars i jak widzicie, weszła nowa mapa na solo, zaraz to sobie zobaczymy. Yy, I już mam ponad sześć i pół tysiąca pucharków, także szybko idzie, zaraz siedem tysięcy. Yy, a dzisiaj sobie kupimy skina do Nity, Shiba Nita, jak widzicie. Yy, Ona ma tam swoje różne dźwięki, animacje, także sobie dzisiaj przetestujemy. Yy, I mamy pakiet z Złotego Tygodnia. Jeszcze mamy sześć dni, także na spokojnie. Może jakiś próg łapek zrobimy. Ale to zobaczymy. Mam już przyszykowane gemy, sto trzydzieści jest na moim koncie, także sobie kupujemy bez zbędnego przedłużania. Jak widzicie, taki ładny skin. Taki piesek japoński jakby. Yy, no i pozmieniało się trochę, odbiłem Mortisa. Mogliście zobaczyć na mojej karcie społeczności. I wbiłem Rose na siedemnasty rank na trzecim powerze, także myślę, że nie jest źle. No i nie wiem, ocencie sobie sami, co się zmieniło, bo ja już nie pamiętam od poprzedniego odcinka. Na pewno Jessie na piętnastą wbiłem, bo to przed chwilą z widzem graliśmy właśnie duo. Także dołączajcie do mojego klubu, bo yy, gram czasem z widzami. Yy, także jakbyście chcieli ze mną pograć, to dołączajcie tutaj, linka wam daję w opisie. Yy, a my sobie przełączamy już na Nitę. O, mamy Star Power, właśnie też na mojej karcie społeczności był. Zobaczymy w ogóle, jaka to mapa, dużo krzaków. Dobra, zaryzykujmy. A, przełączę sobie skina. Yy, wbijajcie też do Moxeta i Barixa. Też nagrywają Brawl Stars. Dobra, zobaczymy, obyśmy nie spadli. Już szesnasta ranga to nie są tacy słabi gracze. Fajna ta Nita, ale jeszcze sobie dokładnie zobaczymy, jak ten misiek wygląda. Nie, tu dużo buli. Bo to taka mapa z, krza z krzakami. A, będą mnie denerwować. No nie, miśka jeszcze nie nabiliśmy. Ajajaj. <laughs> Tu jakiś ból. Dobra. Bo pełno kamperów. Ale dobra. Miśka bym sobie nabił. Tu widziałem, że ktoś jest. O, jakiś ból. Na nim można sobie nabić. Już ponad połowa do ulta. Tu jakaś Shelly. Dobra, mamy miśka. Rzucamy na niego. Widzi-, widzieliście jaki dźwięk fajny? Właśnie ten skin jest fajny, bo on ma swoje animacje, swoje dźwięki. A poza tym to, wiecie, nic nie daje zbytnio.
Yy, no i tak. osiem brawlerów zostało. Miejmy nadzieję, że nie spadniemy. Dobra, siedem. Trochę tu sobie postrzelamy w nich, żeby się przestraszyli. Dobra. Na tym bólu można u- O, widzicie, ta Rosa w ogóle jest za silna. Ten ult jest, jest za silny. Dobra, piątka, jesteśmy na plus. Sobie wyjdziemy. Tutaj ten Leon trochę groźny. osiem cubesów miał bodajże. Ale dobra, tu się schowamy na chwilę. Dobra, trzech brawlerów. Ta Shelly powinna... Albo ten Leon powinien ten She... Powinien ten, tą Shelly. Sobie tu wejdziemy. O, właśnie, o tym mówiłem. Dobra, drugie miejsce. Nie miałem szans z tym Leonem. dziesięć cubesów to już... No, także taka Nita. Fajny skin, polecam, jak ktoś ma sto dziewięć gemów, bo teraz jest jakby promocja. Yy, no, nad tym pakietem jeszcze się zastanowię. Najwyżej na karcie społeczności dam, ale dlatego wpadajcie czasem. Yy, no i zaraz mamy coiny, później Megabox, także jeszcze zapraszam tu do mojego klubu. Jak mówiłem, linka daję w opisie, lecimy po top sto Polski, także myślę, że nie najgorzej. No i bardzo się jeszcze cieszę, że tego Mortisa odbiłem. Yy, zaraz sprawdzimy, który jestem w Polsce. Yy, już wam mówię, jestem dwieście dwudziesty trzeci, także jeszcze nie mam mnie w tabeli, ale yy, jak pamiętacie, byłem tam sto pięćdziesiąty, ale spadłem niestety. Tak to jest na tych osiemnastu rangach czy wyżej. No i taka jedna gierka, fajnym skinem. Ona ma w ogóle jakiś plecak tutaj, jakiś japoński. I dzięki, że oglądaliście, do następnego odcinka.